Pana Boga czy Jezusa ma ksiądz na myśli? Otóż Jezus Chrystus jest i Bogiem, i człowiekiem. Ja wiem, że niektórzy mogą sobie myśleć, że przecież w Piśmie Świętym nie ma jednoznacznego zdania, gdzie Jezus mówi: ja, Jezus Chrystus, narodzony z Maryi Dziewicy, jestem prawdziwym Bogiem. I niektórzy mówią, że skoro takiego zdania w Piśmie Świętym nie ma, no to on na pewno Bogiem nie jest. No dobrze, no ale trochę trzeba myśleć. Jak czytamy Pismo Święte, no to co się okazuje, że jednym z głównych problemów, jakie mają z Jezusem faryzeusze, to jest to, że On odpuszcza grzechy. A kto może odpuszczać grzechy, jak z nim dyskutują? No może odpuszczać grzechy tylko Bóg. Czy to więc przypadek, że Jezus naprawdę grzechy odpuszcza? Jest nazywany Panem. Pan to po grecku Kyrios. Ten tytuł był używany, żeby ominąć święte imię Boga. Był używany w Starym Testamencie, kiedy Żydzi pobożni czytali Pismo, no to żeby nie wymawiać świętego imienia Bożego, używali słowa Pan, Adonai, Kyrios. Więc kiedy apostołowie, na przykład w 21 rozdziale Ewangelii według świętego Jana, nazywają Jezusa Panem, to jednoznacznie wskazują, że On jest Bogiem. Tak na marginesie, w chrześcijanie na samym początku nie mieli absolutnie problemu, żeby w Jezusie zobaczyć Boga. Ich problemem było to, czy On na pewno jest człowiekiem, stąd pierwsze herezje. Problem ten, czy On naprawdę jest Bogiem, pojawił się później. Na przykład dzisiaj świadkowie Jehowy uznają, że Jezus nie jest prawdziwym Bogiem. Teraz różne grupy, które powołują się, uznając, że są chrześcijanami, no też jakoś Jezusa jako Boga próbują nie uznawać. Natomiast chrześcijanie, my wierzymy, że Jezus jest i prawdziwym człowiekiem, i prawdziwym Bogiem. Wierzę, więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.